Czy więcej zawsze znaczy lepiej? W wielu przypadkach tak, natomiast jeśli chodzi o stężenie mocznika w kremach do stóp, kierujemy się zasadą im mniej, tym bezpieczniej. Kremy z 10% mocznikiem doskonale nawilżają i uelastyczniają skórę stóp. Są idealne do codziennej pielęgnacji. Niższe stężenie zapewnia długotrwałe, łagodne i bezpieczne działanie. Mocznik w stężeniu 50% prowadzi do nadmiernego złuszczania naskórka i osłabienia bariery ochronnej skóry. Możecie powiedzieć, hej, ale ja używam i moje stopy nigdy nie były tak gładkie. Okej, ale pomyśl o długofalowych skutkach. Gdzie ciągłe złuszczanie powoduje zaburzenie procesu odnowy komórkowej, co znaczy tyle, że naskórek będzie zdecydowanie szybciej rogowaciał, czyli mamy efekt tak zwanego błędnego koła. Dodatkowo skóra jest bardziej podatna na uszkodzenia i infekcje. Czasem my, podolodzy, stosujemy kremy z mocznikiem o stężeniu 25%, natomiast jest on stosowany krótkofalowo, w konkretnych przypadkach i pod naszym nadzorem. Podsumowując, nie wiesz, jakie stężenie będzie dla Ciebie odpowiednie? Zawsze wybierz 10% lub zapytaj swojego podologa. Znasz kogoś, kto używa krem ze stężeniem 50%? Koniecznie pokaż mu ten filmik.